Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od dziewiętnastej dziesięć. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
Tak, i już mamy wpuszczony dźwięk. Dzisiaj dość wcześnie, nawet w czasie dżingla, jeszcze nie, jeszcze nie miałem odwagi się włączyć, ale jest z nami dzisiaj gość specjalny, czyli Marta.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże, będzie bardzo fachowo, ja już, już mam tremę. Tak.
No nie wiem, zobaczymy.
Chociaż, chociaż jestem ciekaw, czy... A nie, no na pewno już przekroczyłaś moją ilość godzin w radiu, to już na pewno przekroczyłaś, bo już trochę pracujesz w radiu.
No, nie wiem, bo ksiądz tutaj tak co tydzień rozmawia.
No i tak już jakiś czas, tak. A z czym ci się kojarzy rodzina?
Trudne pytania ksiądz zadaje na sam początek. <laughs> Rodzina? Mi akurat ze wspólnotą.
O, ale to, to jest takie teoretyzowanie, czy tak rzeczywiście przeżywasz rodzinę?
Znaczy inaczej może, bardziej wspólnota jest dla mnie jak rodzina.
A, rozumiem, czyli przeżywasz życie rodziny we wspólnocie.
Tak, no.
Hmm.
Myślę, że tak.
I ile liczy ta wspólnota osób?
Osób?
Mhm.
Ym, to zależy. <laughs> Bo jeżeli chodzi o całą wspólnotę, to myślę, że nie zliczę.
Ale mi chodzi o tych, z którymi masz takie rodzinne relacje.
Hmm. Może to myślę, że no z pięć osób będzie.
Mhm. Wiesz, że jest taka zasada, nie wiem, czy wiesz, ale to powiem, <laughs> że jest taka zasada, że, że jest ograniczona ilość osób w kościele i tak powiem pół żartem, że nie wierzymy w to, że, że jesteśmy w stanie przekroczyć pewną liczbę. I na przykład te zakony kontemplacyjne, które rzeczywiście żyją w domu razem,
Mhm.
tak cały czas, to one mają ograniczoną liczbę i jak jest już ta liczba dochodzi, to przełożeni tego, tej wspólnoty już myślą o nowym domu. Już się modlą o nowy dom, żeby z tej jednej wspólnoty powstały dwie wspólnoty, bo przy, przy pewnej liczbie po prostu to jest niemożliwe, żeby cały czas być w przyjaźni z kimś i w takich relacjach rodzinnych. No ale to jest taka liczba, która przekracza, myślę, że w tym momencie chyba przy, wszystkie rodziny, takie rodziny z krwi w naszej tutaj Polsce. Na świecie pewnie nie, bo to jest liczba z reguły około tam dwadzieścia cztery, coś takiego. Więc raczej tam to byłoby ciężko w Polsce dzisiaj takie coś znaleźć, chociaż ja w audycji Korzenie Rodziny też to już mówiłem kilka razy, ale też może powiem, bo jesteś, to sobie tak wyrównamy szanse, mianowicie jest takie pojęcie w nauce, nauczeniu Kościoła jak rodzina wielka.
Mhm. To ko- coś kojarzę. <laughs>
No i czyli, czyli taka rodzina, którą teoretycznie powinniśmy tworzyć. I żyjemy dzisiaj w takich czasach trochę kryzysowych, kiedy, kiedy ludzie Yy, raczej są poranieni albo mało doświadczeni i, i albo trochę samolubni też. I, i no, bo bycie z kimś w rodzinie, kiedy przyznam, że jestem z kimś w rodzinie, to wtedy to wymaga ode mnie działania i dostosowania się też, poświęcenia jakieś tam.
Mhm.
Więc skoro dzisiaj się ogranicza ilość dzieci właśnie po to, żeby mieć komfort, no to tym bardziej się ogranicza relacje takie głębsze z, z rodziną dalszą.
Też myślę, że chyba ludzie się boją troszeczkę takich zobowiązań. Na całe życie to jednak brzmi poważniej niż na tydzień, na miesiąc.
Ja się zgadzam z tym, ale tu bym tego tak do końca nie łączył, bo jednak w naszej tej obecnej sytuacji to jest tak, że, że ludzie nie mają większego problemu z tym, żeby, żeby z jakimś tam kuzynem czy z kimś utrzymywać kontakt głębszy przez jakiś czas i potem nie muszą się tłumaczyć, że przestają dzwonić, że przestają odwiedzać.
Mhm.
Myślę, że to troszeczkę już jest nie dzisiejszy ten, ale ogólnie się zgadzam z tym, że z tymi zobowiązaniami też ostatnio y, też przeżywałem to w parafii, miałem, miałem dobę eucharystyczną
O proszę.
i wyjątkowo, yy, znaczy wyjątkowo, źle powiedziałem, wróć. Co roku coraz więcej ludzi się w to angażuje. Jest dużo radości, naprawdę, że kiedy wejść do kościoła, to są ludzie. Było kiedyś różnie, ale wiara w to, w sens tego i w ogóle przeżywanie adoracji, to też trochę procentuje też to, że u nas kościół jest otwarty cały czas, że mamy adorację w każdym tygodniu, nie raz, nie dwa, ale no jest postęp. Natomiast klęska była, jeśli chodzi o taką jedną rzecz, mianowicie dla takiego bezpieczeństwa też proszę, żeby ludzie się zgłaszali i zapisywali na, dy- na dyżury, tak? Że może być dziesięć osób, ale żeby był ktoś dyżurny, nie?
Mhm.
Wiemy, że na pewno ktoś jest, że choćby tam, nie wiem, żabami biło, lało, nie wiadomo co, to ta osoba będzie, nie? Kiedyś robiłem w ten sposób, że, że um, zamiast um, nie, zaczęło się od tego, że, był, że prze, przejąłem po poprzedniku podział na ulicę. Taka ulica, taka ulica, taka ulica. I zacząłem od tego, żeby mieć pewność, że ktoś z tej ulicy przyjdzie, to szukałem w głowie, że na przykład Józefa mieszka na tej ulicy, a Tereska tu, i pytałem się, czy na pewno będziesz.
Czyli strategia była.
Potem był plan kolejny, kolejna wersja była taka, że już nie ogłaszam ulic, tylko yy, umawiam się z ludźmi. A teraz jest tak, że od paru lat, że proszę, żeby się zgłaszali.
Mhm.
No i w tym roku prawie nikt się nie zgłosił. Dlaczego? No pewnie właśnie to, co powiedziałeś, ja tak tak odczytuję, nie? Że nie będę się zobowiązywać, wiem, że przyjdę, tak?
Mhm.
I rzeczywiście byli ludzie, no ale to też było, to się odbiło na mnie w ten sposób, no Pan Jezus się na pewno cieszył, że po prostu musiałem być cały czas. No bo nie w kościele, tylko przy Jezusie, w tym sensie, że, że no bo nie wiedziałem, czy zaraz nie wyjdą, no bo co?
dwadzieścia cztery godziny? Aha.
Musiałem być blisko Jezusa i to jest, no, myślę, że Jezus się ucieszył. Ale ja byłem zdziwiony, że tak, bo to ja wiem, że to nie była żadna zła wola, że to nie był żaden bunt na Jezusa, bo, bo ci ludzie byli. Tak, faktycznie, tylko się nie zapisywali.
Mhm.
A propos tego, co mówiłaś <clears throat> z tymi zobowiązaniami. No, ale faktycznie to się odbija na duszpasterstwie rodzin też mocno pod tym względem, że, że, yy, no, że tych ślubów jest mniej, nie? Bo to jest zobowiązanie.
Mhm. Zobowiązanie konkretne.
No, chociaż trochę nam pomaga też to, że yy, no, może kogoś nie jest gorsze, ale że, że jest dużo rozwodów i tych uznań nieważności i coś tam, więc troszeczkę to tak już nie ma takiego wielkiego ciśnienia, że na pewno to już jest tak do końca, bo ludzie wiedzą, że na przykład jeśli okaże się, że na przykład mój mąż jest, albo mnie oszukał, albo, albo nie wiem, źle mnie traktuje, że, że jest jeszcze na przykład separacja, nie, to jest też trochę inaczej. Ale mimo wszystko na pewno to się tak odbija.
Hm. Ludzie chyba taką, nie wiem, tak myślę, że lubią czuć wolność. Lubią czuć się wolni właśnie.
Yy, tak, tylko tą wolność taką diabelską, mocno mówiąc, nie? Nie tą Bożą wolność, nie? No tak. To co, zawrócimy po muzyce, zobaczymy, co pan realizator wymyślił nam teraz z Ducha Świętego, na pewno jakiś pomysł.
Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od dziewiętnastej dziesięć. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
No właśnie, Marta mi pyta, czy serio. Wiadomo, że ja mówię na serio. Ale, aha, mieliśmy, miałem powiedzieć o tej rodzinie, aha, właśnie, bo pojutrze jest y, trochę prywaty we Wręczycy. Jest y, jubileusz osiemdziesięciolecia obecności Jezusa Eucharystycznego bez przerwy. Pan Bóg daje taką łaskę, że, że, że od osiemdziesięciu lat jest Jezus z nami. Dzięki temu też, że biskup Teodor Kubina posłał księdza Józefa Odróbkę do nas. To była taka trzecia próba posłania księdza podczas wojny, już to była końcówka wojny, już wtedy była okupacja sowiecka, bo to już było po styczniu, końcówka marca. No i w poniedziałek będzie dokładnie rocznica, kiedy on przybył uroczyście, przyjechał. Tam na jakieś tam, ja już nie pamiętam tego, nazwy tego wozu, ale to jak, nie, konie wiozły, ale jakiś tam specyficzny koszykowy, jakiś tam, nie, już nie chcę się błaźnić, ale jakiś, nie, to jest taki, co ja nie słyszałem o nim wcześniej, jakiś taki, nie wiem, w każdym razie taki jakiś tam wóz jechał i to była w ogóle e, sobota, bo on tak w kronice potem pisał, że przybył w sob- Wielką Sobotę.
Na, na koniu.
Byłem ciekaw, czy on po święconce, czy przyjechał właśnie święconkę zrobić, bo to jest możliwe, ja mam taką te teorię, może nie spiskową, że, że do mojej wsi przyjeżdżali księża święcić święconkę, żeby ludzie nie szli z tymi koszykami, to, że wikary z Kłobucka przyjeżdżał co roku o jakiejś tam godzinie na święconkę. A tym razem przyjechał już na stałe I ten, no i co, zamieszkał u takiej jednej pani, która, to też takie bardzo piękne, że, że swój dom oddała na, na jakiś tam czas, to na, na lata, bo, bo plebania powstała później, ale na lata oddała swój dom, nie wiem, czy miała świadomość, że to na lata oddaje dom księdzu i sama zamieszkała, ostatecznie zamieszkała z córką w domu w pobliżu, a ten murowany dom oddali temu tam księdzu. Najpierw miał jeden pokój, potem miał już kancelarię, mieszkanie osobno.
I to jest ten budynek, w którym jest teraz plebania, czy to jest jakiś inny był?
Nie, plebania była później wbudowana, w ogóle to tam na, na czystym polu. Ale żeby nas związać z audycją, to właśnie na jubileuszu będzie niespodzianka. Ci parafianie, którzy słuchają audycji, ja wiem, że tacy są, będą wiedzieć wcześniej, że jest coś takiego jak gość specjalny, niespodzianka. Oprócz tego, że będzie ksiądz biskup Andrzej Przybylski na jubileuszu, to będzie jeszcze ksiądz Antoni Odróbka, czyli bratanek tego księdza, który wtedy przybył.
Ło.
Wtedy jak była ta uroczystość, to jakaś tam msza uroczysta tego, jako pierwsza msza tego roku, czy coś tam w każdym razie na organach grał, jak sam ten napisał, ksiądz Józef napisał w kronice, że na organach grał jego brat. I to właśnie ojciec tego księdza Antoniego, który jest teraz emerytem, posługuje jeszcze jako emeryt diecezji bielsko-żywieckiej. Także bardzo fajna historia, nie taka niespodzianka. I będzie jeszcze siostra tego księdza, czyli też córka, bratanica tego księdza Józefa. I, i
Jakich ksiądz znalazł?
no Pan Bóg wszystko prowadzi. Ja w ogóle się dowiedziałem o jego istnieniu <laughs> parę tygodni temu, także to Pan Bóg ma takie plany, że to, wiesz, no, samo się dzieje. To, ja mam ten plus, że Pan Bóg wiele rzeczy robi y, za mnie, a znaczy w sensie robi, a ja y, jestem to jakby łączę, tak w Ewangelii dzisiejszej, to nie wiem, czy zauważyłaś, to ja bardzo, bardzo to słowo lubię, to jest jeden z moich ulubionych. Kto nie zbiera ze mną, ten, ten rozprasza. Więc, więc staram się Jezusowi nie przeszkadzać. I on sobie robi swoje, tak? On prowadzi parafię, a ja za to zbieram nagrody, bo większość ludzi nie wie, że parafią przewodzi Jezus, że dzieci chrzci Jezus, że Jezus błogosławi małżeństwa, tylko mówią, że proboszcz. Nawet jedna pani twierdzi, że ja ją dwa razy uzdrowiłem, co jest nieprawda, bo to Jezus ją uzdrowił, tylko przy okazji mojej posługi.
A powie- powiedział jej to ksiądz, czy...
Ale ja jej to mówiłem, ale reklama idzie. <laughs> No, no taka prawda.
O nie.
Ona tak, ona tak mówi, że, że proboszcz mnie dwa razy uzdrowił. Są też inne osoby, których Jezus uzdrowił przy okazji posługi mojej. Na przykład w listopadzie też była taka sytuacja, że, że właśnie zostałem wezwany do domu rodzinnego, takiej rodziny, co się naprawdę bardzo dobrze trzymają. Taka, myślę powiedzieć, że to taka jedna z takich, no prawie że wzorowych rodzin. Wielopokoleniowo się trzymają, mieszkają razem. No niestety przez to, że żyje ten dziadek, to ten jego zięć nie może się tak mocno wybić, bo, no, no bo i też no to jest dobrze, bo to, o to chodzi w tym systemie rodzinnym, nie? Żeby nikomu palma nie odbiła. Bo jak jest taki młody ojciec, to myśli, że on wszystko już, nie? I potem niestety czasem wchodzi w różne złe, złe rzeczy. Natomiast ten, ten dziadek, on zawsze gdzieś, byleby nie miał depresji i alkohol, alkoholizmu, to, to dobrze pilnuje wszystkiego, w miarę tam udziela się. No i było takie właśnie wezwanie przed dwudziestą trzecią, to w ogóle było cud, że, że w ogóle No, się obudziłem, że, że poszedłem i godzinę się tam modliłem. Na przykład te sakramenty to się robi, potem koronka była apel jasnogórski, potem był różaniec i Pan Bóg mi podpowiadał, co mam robić po kolei. To nie, nie, ja tylko stałem, miałem duży niesmak, bo stałem, ci płaczą, tutaj ta osoba odchodzi, a ja stoję tak przytulony do ściany i się modlę.
Mhm.
Okazało się, że na koniec modlitwy już ta pani normalnie funkcjonowała. A zaczęło się od tego, że wezwali mnie, dlatego że pogotowie powiedziało, że nie zabierają tej pani, bo ona właśnie umiera. I więc oni zawołali księdza, no.
Mhm.
Ale się nie spełniło.
<laughs> Została.
Tak, także jest, dalej ubogaca rodzinę, też swoją chorobą oczywiście, bo choroba też jest ubogaceniem rodziny. Bo świat sobie inaczej radzi, nie? Świat robi tak, że każda, ten dziadek z babcią mieliby osobny dom, ci mieliby osobny dom, babcia by była oczywiście dom opieki, no bo trzeba mieć właśnie to, co powiedziałeś, tą wolność i, i tak by się kręciło. Ale się i kręci inaczej i dobrze. I też u tej rodziny punkty zebrałem, tak się uśmiechają do mnie, już trochę mniej po tych trzech miesiącach, ale generalnie czterech prawie, ale, ale naprawdę cztery tak miesiące minęły. Proszę. Natomiast no,
Ale to trochę przyciąga do Kościoła jednak, do Chrystusa. Myślę, że Chrystus później działa swoje.
no tylko tu się zmarnowało, bo oni już byli przyciągnięci.
Aha. <laughs>
Ale, ale już myślę, że pomogło im to na pewno w takim zyskaniu takiego pokoju. W ich przypadku nie bardzo, nie bardziej przyciągnięcie, tylko takie ich doświadczenie, że Bóg jest z nimi.
Mhm.
Nie? Że ta babcia już na przykład teraz mogłaby już umrzeć, bo już to doświadczenie mają, nie? Że, że Bóg jest z nimi, nie? Że teraz będą wiedzieć, że Bóg jest z nimi, że, że On jest obecny właśnie w ich, w ich życiu, w ich rodzinie. No. No, ale to zobaczymy, jak dalej będą sobie funkcjonować. Natomiast chcę wrócić do tej wolności, którą wywołałaś, wolności, wolności właśnie.
Ja dzisiaj mam takie bardzo nastawienie bojowe.
W sensie,
<laughs> P J-owi już opowiadam, ale myślę, że nie wiem, czy to się nadaje na antenę. <clears throat> Także idźmy dalej.
no dobrze, w każdym razie wolność, tak?
<laughs>
Wolność, nie? To czym jest ta wolność taka po, Boże, po Bożemu?
Po Bożemu. Ja w ogóle bardzo lubię to hasło wolność w Chrystusie. To jest taki slogan, którego myślę, że nikt nie rozumie.
No dobrze, ale no, no to spróbujmy to rozwikłać tym, tym dzisiejszą Ewangelią. No bo ostatnie zdanie Ewangelii jest takie dość dramatyczne, że jednak jest wezwanie tego, żeby zbierać z Jezusem. Kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza, nie? I teraz ktoś mógłby poczuć się taki trochę skrępowany, no bo jednak Jezus trochę narzuca, żeby jednak się zajmować tymi jego sprawami, czyli razem z nim, z nimi sprawami Ojca, czyli nie ma wolności.
Mhm.
Jednak nie mogę robić to, co dobrego uważam, tylko mam robić to, co Jezus, żeby z, z nim, bo jak nie będę z nim, no to będę rozpraszał, a nie chcę rozpraszać, bo go lubię, tak? No więc, więc jest ta wolność, czy nie ma?
Jest wolność, no bo to ja decyduję, czy, czy będę to robić. A mm, myślę, że jak się żyje z Chrystusem, ma się z Nim relację, to y, jak Pan Bóg właśnie, jak Jezus zaprasza do, do tych różnych rzeczy, to my robimy to właśnie z wolnej woli, bo chcemy to robić.
Uwaga, tak dopowiem do twojego warsztatu, bo wiem, że jesteś mocnym ewangelizatorem, więc dopowiem ci, że tutaj potrzebne jest pewne dopowiedzenie, bo samo to, że mam relację z Jezusem, to nie wystarczy.
Więc... Mhm.
Musi to być relacja oparta na prawdzie.
Bo można mieć, można mieć relację z Jezusem, ale nie w oparciu o prawdę działać. Na przykład możemy podać y, y, Heroda i świętego Jana Chrzciciela. Mieli bliską relację, ale nie opartą na prawdzie w działaniu Heroda i niestety dlatego Jan, Jan zginął, nie? Bo, bo, było, bo tam było dużo pychy w tym i takiej, takiej dumy zamiast właśnie prawdy. Natomiast z Jezusem też tak jest, że nie wiem, czy znasz takich, ja znam takich ludzi, którzy, myślę, że znasz, którzy robią jeszcze dużo złego w życiu, mając relację z Jezusem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, nie uznają go za swojego Pana, czyli ta relacja jest jeszcze taka, może być niepoukładana, bo niedojrzała, albo właśnie są zniewoleni różnymi rzeczami, robią złe rzeczy, ale mają relację.
Mhm.
Więc tu, tu jest by relacja, ale już właśnie z tym po uwolnieniu, tak, bo czyli już mam wolność, tak, bo, bo, bo ty mówisz, wolność to jest to, że mogę. No właśnie, ale to jest, wolność staje się nie czymś, niestety nie czymś, co mają wszyscy. Nie, nie wszyscy ludzie są wolni. Chociaż na pewno jakby się komuś powiedziało na ulicy, że nie jesteś wolny, no to pewnie by była taka reakcja, jak, jak Jezus mówił Żydom, czyli właśnie odpieranie. Wtedy go akurat nie pobili, ale, ale, ale było tak nieprzyjemnie, kiedy Jezus powiedział, że są, że są niewolnikami.
Mhm.
No. Ale można być wolnym. To co, muzyka i wracamy do korzeni rodziny. Czy ktoś do nas w ogóle pisze, bo tak dużo gadamy. Zaraz, zaraz. O, jest, Kasia pisze. Kasia pisze, nasza stała słuchaczka. Jedna parafianka słucha. Ręce...
A, to już będzie spoiler.
Uh-huh. <laughs> I już, już reklamę mi robi, napisała ręce, które leczą.
<laughs>
Kasiu, nie no, dotykałem tą panią, ale to chyba nie chodziło o ręce. Bardziej chodziło o Boga i modlitwę.
Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od dziewiętnastej dziesięć. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
Tak, tak, zapraszam, zapraszam, bo dzisiaj jest gość specjalny. Marta z nami jest. Chcemy jeszcze ją pociągnąć w tym temacie e, wolności w rodzinie, bo już trochę o wolności pogadaliśmy, ale jak to jest z tą wolnością w rodzinie? Bo mówię, że wolność to jest wtedy, kiedy ktoś może, e, że to, to, że mogę wypełnić wolę Bożą, że to jest wolność.
Mhm.
A doświadczasz wolności w rodzinie?
Mojej? <laughs>
Nie wiem właśnie, bo masz te, te dwie, wiesz, możesz wybrać, której.
Myślę, że w tej wspólnotowej tak, na sto procent tak. Tej takiej ym, z krwi to ciężki temat, księże.
Ja powiem ci tak, taki przykład, yy, mianowicie w, w pradawnych czasach, kiedy, kiedy mój tata jeszcze nie kochał Jezusa tak bardzo, jak dzisiaj kocha i, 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 i zdarzało mu się w rozmowach ze mną denerwować, to, to wtedy właśnie dzięki wolności w trakcie rozmowy wychodziłem, szedłem do sąsiedniego pokoju naprzeciwko, z, z widokiem na tak zwane ogrody i modliłem się psalmami. Jeszcze nie z telefonu wtedy. I Pan Bóg moje serce porządkował, wracałem i kontynuowałem rozmowę. I to właśnie był taki akt wolności, że, że nie musiałem tam zostać, nie? Że, że nie musiałem, nie, nie miałem takiej niewoli z, przez presję taty, ani, ani niewoli takiej wynikającej z, z jakiegoś takiego, no właśnie, zniewolenia wewnętrznego, tak, że, że nie potrafię przerwać czegoś tam, nie?
Mhm.
I w rodzinie ta wolność jest bardzo potrzebna, żebyśmy też między innymi po to, żebyśmy byli dla siebie nawzajem prorokami. Prorok musi być wolny, bo inaczej będzie gadał to, co wszyscy chcą usłyszeć, albo to, co się narzuca, a nie, nie, nie to, co trzeba powiedzieć. Oczywiście mówię przede wszystkim w rodzinie jest takie fenomenalne, że jak się żyje w rodzinie, to, to można przemawiać, prorokować, niekoniecznie dużo mówiąc, bo i tak się w miarę rozumiemy bez słów.
Mhm.
W związku z tym to nie musi być tak, że coś mówimy, ale, ale ta wolność jest bardzo potrzebna, żeby, żeby też nie dać się wcisnąć, jak na przykład coś mi wciskają na, a zjedz jeszcze coś tam, nie? No, ja jestem wolny, więc, więc mogę kierować wolą Bożą. Ale też zachęcam takiej wolności w rodzinie, takiej ofensywnej, w sensie takiej, nie, nie mówię o agresji, ale takiej ofensywnej, żeby naprawdę przekon- być, uwierzyć w to, że jestem prorokiem także dla mojej rodziny. Nawet jeśli jestem dzieckiem, bo, bo to w nauczaniu Kościoła jest jasne, że to w obie strony działa. To nie jest tylko tak, że rodzice wobec dzieci, chociaż rodzicom by pasowało, żeby tak było. Tak jak na przykład jednemu z moich proboszczów na przykład yy, gdzieś tam dorwał kiedyś taką konferencję ascetyczną, że proboszcz jest ojcem wikariusza. I on to tak sobie przetłumaczył, że w takim razie wikariusz musi słuchać wszystko, co on powie, robić to, co mówi, nigdy nie, nigdy nie krytykować, przyjmować i takie rzeczy, nie? Więc ja mówię, więc, ale pan, wiecie, jak Pan Bóg jest wszechmogący, on mi chciał dać kartkę z tą konferencją i wyobraźcie sobie, że ja, że ja, że ja sobie przypomniałem, to kto mnie zna, to wie, że to jest niesamowite, że ja sobie przypomniałem, miałem brewiarz wtedy w ręce i w tym brewiarzu była złożona na cztery ta sama konferencja, od, bo ktoś mi gdzieś dał, jak ojciec duchowny wcześniej. Ja pokazałem, że już to mam. No ale to właśnie jest taka kwestia projektowania, nie? Że my mamy być, owszem, tata, syn, ale jednak bracia w Chrystusie i oczywiście, że, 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 że trzeba czcić rodziców.
Mhm.
To ostatnio też o tym mówiłem na kazaniu chyba w środę. Przy okazji, jak była mowa o tym, żeby nie, nie, przykazań nie, nie, nie zmieniać, bo w wielu, wielu, wielu rodzinach odeszło się od czci dla rodziców.
Małżonkowie nawzajem się nie czczą, rodziców się nie czci. Bardzo to są konsekwencje, są bardzo, bardzo ogromne. Negatywne oczywiście. No ale to jest właśnie to, że ta wolność jest potrzebna w rodzinie, żebyśmy, żebyśmy prorokowali czynem także, żebyśmy się nie, nie, nie nikt nie był tylko biorcą, ale, ale żebyśmy nawzajem siebie kochali.
Hmm.
No.
Ja myślę, że moja rodzina już się tak y, przyzwyczaiła do tego, że jestem w, w kościele.
Teraz ta, teraz ta z krwi.
Ta z krwi, ta z krwi, tak, tak, tak.
Okay. Mhm.
Y, że często raczej słuchają, przyjmują, jak opowiadam różne historie związane z kościołem, y, ale nie wiem, czy gdzieś tam trafia to do serca. <laughs>
Do serca trafia, ale to nie znaczy, że oni w sercu to y, jakby... Y, dopóki w sercu nie jest na tronie Chrystus, no to gdzieś to sobie tam leży w sercu, nie?
Mhm. No.
Ale na pewno trafia, bo, bo to nie, nie wątpliwości. Mogą też o tym zapominać, tak? Bo to jest zawsze ta pierwsza, pierwszy problem z każdym Słowem Bożym, że ludzie zapominają, diabeł przyje, przylatuje i zabiera z drogi. No, tak, tak jest. Ale święty Franciszek na przykład miał jedną rodzinę, dlatego że ojciec go z chałupy, jak powiem, wydziedziczył. W związku z tym do, do pewnego momentu miał jedną rodzinę, a potem chwilka była bez rodziny, ale zaraz się przyłączyli chłopcy, bracia do niego i była już druga rodzina wtedy na to miejsce.
Czyli Pan Bóg się troszczy.
No, Franciszka to w ogóle to jest, to jest mega sprawa. Także bardzo zachęcam do tego, żeby z Franciszkiem mieć relację. Papież jemu powierzył swoje też pasterzowanie. Cieszymy się, że wyjechał ze szpitala. Chociaż niestety w ciężkim stanie, trudnym stanie, ale, ale, ale wyjechał. Cieszę się, że, że jest oczywiście. Nie dawali mu spotkań, ze spokoju też w szpitalu pracował, ale cóż, no, zgodził się być papieżem. To <laughs> trudno, do śmierci.
Na pewno by się ucieszył, jakby to usłyszał.
Musi działać. No.
To ja jeszcze księdza zapytam.
Mamy jeszcze pół minuty, więc możesz krótkie pytanie, krótka odpowiedź.
O matko, no dobra. Czy parafia jest dla księdza też rodziną?
Oczywiście muszę tak traktować parafię. Muszę traktować parafię. Nie będę mówił, jak się ustawiam w tej roli, znaczy jak, jak uważam, że Pan mnie ustawia w tej roli, bo to na inny już czas, ale generalnie tak, tak, zdecydowanie to są moi bracia i siostry. I, i, no i dlatego, dlatego mnie wielu nie lubi, bo, bo ja po prostu y, nie chcę być tylko dla nich urzędnikiem i wypisującym zaświadczenia, tylko zawsze wnikam, dociekam.
Mhm.
No i tak, jak to w rodzinie powinno być, tak myślę. Ale może jakieś nawrócę, może zmienię zdanie, zobaczymy. Pan Bóg jest wielki. Szczęść Boże, do usłyszenia za tydzień w audycji Korzenie Rodziny w Radiu Fiat. Bardzo się polecamy na przyszłość. Oczywiście, kto nie słuchał od początku, może potem sobie to wszystko w internecie znaleźć. Z Bogiem.
Z Bogiem.